Tu, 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 tu. Już za chwilę, moi drodzy, rozpoczynamy dzisiejszy turniej, turniej Team Cup, czyli ten najkrótszy turniej, notabene. Jutro w zamian czeka nas maraton, pamiętamy. Pierwszy piątek miesiąca, więc jutro czeka nas y, kluczowe wyzwanie tygodnia. A dzisiaj oczywiście taki przesmak tego, co będzie jutro, no bo Team Cup to też y, częściowo y, te, te same klimaty, można powiedzieć, jeśli chodzi o skocznie, które się pojawią dzisiaj w ramach naszych zmagań. Y, przed nami dwadzieścia minut rywalizacji, zobaczymy oczywiście, czy owocnych dwadzieścia minut, może ciutkę więcej niż dwadzieścia minut, zależy to oczywiście od, od postępu konkursów. Zobaczymy, ile konkursy będą trwać. Maksymalnie zakłada się, że no Team Cup to jest... To są dwadzieścia cztery konkursy, czyli no, my dołączymy pewnie na konkursów szesnaście około, tak mi się wydaje bynajmniej. Więc obstawiamy, że to właśnie te dwadzieścia dwadzieścia pięć minut maksymalnie powinno nam to zająć. Czy to tak będzie? Za chwilę się przekonamy. No i proszę Państwa, zgodnie z zapowiedzią rozpoczynamy dzisiejsze nasze tutaj przedsięwzięcie, które przed nami, przed nami te dwadzieścia parę minut. Oczywiście mamy nadzieję, że bez kłopotów technicznych, chociaż nie można wykluczyć, dlatego że internet dzisiaj miał swoje psikusy, yy, więc za chwilę może okazać, że niestety będą tak zwane normalnie lagi. Proszę zobaczyć, jaka obsada turnieju. Team Cup dwie osoby. Yy, w official trenują sobie Bacia Święs. Yy, także emocjach na grzybach. Yy, zobaczmy, kto jest na tym turnieju dzisiaj. Mamy raptem dwóch zawodników, za chwilę zobaczymy, na kogo padło. Wydaje się, że zawodnicy sprawnie przechodzą konkursy, stąd, stąd tak dużo konkursów zostało rozegranych. No niestety kłopoty techniczne, tak jak tutaj się można było spodziewać. Chociaż, o tak, Bacia Kaczmarczyk.
Czyli my się proszę Państwa, Cupu nie będziemy rozgrywać. No to będziemy bardziej, będziemy walczyć z braciami Święs. Yy, dlatego, że z braciami Kaczmarczykami nic, nic my dzisiaj nie osi-, byśmy nie osiągnęli po prostu. Czyli sobie zagramy troszkę inny turniej po prostu, niż byśmy normalnie rozgrywali. piętnaście konkursów będziemy rozgrywać, więc w zamian też rozegramy sobie, <laughs> może powiedzieć, coś y, konkretniejszego. Y, zaczniemy sobie właśnie od y, tych klimatów. Później przejdziemy do Team Cupu. Najpierw krótka rozgrzewka. Te trzy konkursy symboliczne, ta mini dogrywka, prawda? Formalnie. Piąta belka, zobaczymy, czy będziemy wygrywać z, z braćmi. E, miejmy nadzieję, że tak będzie, chociaż gwarancji nie ma. Początek sto trzydzieści trzy i pół metra, mamy bardzo wyraźnie. Bracia się jest praktycznie bez zmian. Może to są boty. Bo żadne, bo nikt nie, nie, nie klika yy, przycisku gotowy, więc możliwe, że to są bociki. My zaczynamy od wpadki w pierwszej serii, ale może uda się jeszcze nadrobić. Na razie sto siedemnaście metrów i sensacyjnie będziemy... No właśnie. No! <laughs> No ciekawie to wygląda. Bo to też się mylą jeszcze bardziej. Mamy trochę szczęścia po swojej stronie, można powiedzieć. sto siedemnaście metrów, trochę wyższe noty, no i teraz patrzymy, czy uda się nam wygrać. Wydaje się, że oczywiście raczej tak. A czy tak będzie? sto dwadzieścia sześć i pół metra, na szczęście chyba tak. Wpadka Szymona, Tomasz Święs nie miał szans. Miał zbyt duży status w pierwszej serii, więc mamy trochę szczęścia na razie po naszej stronie. Zaraz jeszcze te dwa konkursy. I po nich przejdziemy do Team Cupu dopiero. Dlatego, że sama frekwencja turnieju Team Cupa, musimy turniej oczywiście zaliczyć, tak, do statystyk, żeby nam się to wszystko oczywiście zapisało, no ale pomijając te fakty, no, no tak to wygląda generalnie. Bardzo krótki turniej przed nami. Być może <laughs> inni też mają lagi dzisiaj. Albo się to Dzień Dziecka, też tak może być generalnie. E, tutaj w Bischofshofen też zaczynamy niespodziewanie najlepiej. Nie wiem, jak oni skaczą, że praktycznie w ogóle nie skaczą. Możemy wziąć, że naprawdę są jakieś boty. Bo ich próby są wręcz fatalne, bym powiedział. Nawet nie, nie zbliżają się do punktu konstytucyjnego. Teraz sto trzydzieści i pół metra. Szymon Święs sto dwadzieścia cztery i pół. Tomasz Święs z upadkiem, więc realnie tylko jeden rywal nam się liczy w grze. Zaraz zobaczymy, czy będziemy w stanie to wygrać. Oczywiście postaramy się to zrobić, ale gwarancji nie ma, że to się uda. Yy, ale spokojne zwycięstwo. Tak czy siak, sto trzydzieści pięć metrów, rywale bez szansy, Tomasz Święs, byli się podobnie Szymon, fatalnie to wygląda na tle naszych rywali. Jest punkcik ratingowy, no i za chwilę ostatnia potyczka. Do tego turnieju oczywiście powrócimy, jeśli skończy się Team Cup. Przed nami mały Bischofshofen na zakończenie tej części. Potem część główna, czyli Team Cup, no i potem ewentualna dogrywka, jeśli, jeśli będzie taka potrzeba. E, druga belka startowa, rozmiar siedemdziesiąt osiem metrów, patrzymy uważnie.
Na początek siedemdziesiąt cztery metry, będziemy faworytami. Hmm. Będzie śmiesznie, nie stylowo zagrożenia generalnie. Hmm, co nam oczywiście nie psuje samopoczucie, wręcz przeciwnie, pomaga nam poprawić wszystko. Tomasz Święs niespodziewanie lepiej, siedemdziesiąt trzy i pół metra. Pierwszy przypadek, kiedy realnie nam rywal zagroził. Ale jeśli wygramy te zawody, no to na sto procent przechodzimy do Team Cupu. I tak chyba będzie. siedemdziesiąt cztery i pół metra. Tak, Tomasz Święs psuje skok, więc na pewno wygrywamy. Jest to trzecie zwycięstwo już oficjalnie, z czego się oczywiście bardzo cieszymy. Liczymy na przynajmniej teoretycznie więcej. Amazing Pro był w tym turnieju, ale w nim nie uczestniczy. Obsada, no widzimy sami, jak wygląda. Przed nami osiem konkursów Team Cupu. Już za chwilę. Już za chwilę przed nami te zawody. Omija nas Oberstdorf, normalna skocznia. Troszkę może szkoda, może nie. Może być różnie. Ale proszę zobaczyć, jakim poziomie skoczą Kaczmarczyki, prawda? W okolicach, no to mniej więcej na tym samym poziomie. Ale wiemy, gdzie to są zawodnicy, jakiego pokroju. Jakiej jakości to są e, zawodnicy. E, na jakim poziomie. Za chwilę Whistler. Mamy dziesięć sekund. Wow. No i przenosimy się do dzisiejszego turnieju. Na to osiem konkursów. Zobaczymy, czy uda się nam coś w nich osiągnąć, czy jednak będą same takie trzecie miejsca. Zaczynamy od kwalifikacji sto trzydzieści pięć i pół metra. No, drugie miejsce niby. Adam Kaczmarczyk jest zawodnikiem do pokonania, można powiedzieć. Tak wynikałoby z kwalifikacji, jak będzie w praktyce. Może być problem, bo popełniamy błąd. sto dwadzieścia osiem metrów, ale w przypadku Łukasza Kaczmarczyka mamy pierwsze miejsce. Oho, ho, jest szansa, by wygrać te zawody. Taka dość realna szansa, bo mamy kilkupunktową przewagę. Jak nie popełnimy większego błędu, jest szansa, że wygramy. Yy, I możliwe. sto trzydzieści cztery metry, tak. Tak, rywale, można powiedzieć, dali trochę fory. Mamy dwa punkty ratingowe, no fantastycznie się zaczyna. Pamiętamy, rating wyjściowy to sto trzydzieści trzy. I z takim ratingiem minimum skończymy turniej. Nie mam nic przeciwko. Adam Kaczmarczyk to nasz rówieśnik, jeśli chodzi o rating, mniej więcej. Ma niewiele wyższe notowania. Yy, także za chwilę wszystko będzie oczywiście jasne. jedenasta belka startowa, duża skocznia w Innsbrucku. Ładny skok otwarcia. sto dwadzieścia trzy i pół metra, noty wysokie. Mamy pierwsze miejsce. A się <laughs> zdziwiłem, że rywale tutaj naprawdę się na razie mylą. Yy, ale pewnie w konkursie będą groźniejsi, jak to zwykle bywa. Pewnie w Whistler był tylko przypadkiem przepracy. My sto dwadzieścia pięć metrów. No tak, Adam Kaczmarczyk przegrywa z nami, ale wygrywa, ale wygrywa z nami Łukasz o trzy punkty.
Nie, niby nieduża ta przewaga, ale jednak, no jed, ale no jednak to jest zapas, który daje troszkę komfortu mentalnego. My w serii finałowej przepadamy. Eee, I to będzie porażka. Także no, będzie punkt straty, ale będziemy wciąż dwa punkty na plusie netto. Także tak to wygląda. No dzisiaj turniej bardzo ekspresowy, trzeba przyznać. Za chwilę Klingenthal, duża skocznia. Rozmiar sto czterdzieści metrów. dziewiętnasta belka, przed nami jeszcze chyba sześć konkursów do końca. Tylko sześć konkursów raptem. <clears throat> No teraz sto trzydzieści trzy i pół metra, drugie miejsce. Chyba Łukasz wygrał kwalifikację, bo tak zwykle zresztą bywało przy takim składzie. No teraz ładnie się prezentujemy również. sto trzydzieści cztery metry, wysokie noty, będzie druga lokata z szansą, żeby to drugie miejsce utrzymać po, po serii finałowej. Nie mam nic przeciwko, pamiętamy, że drugie miejsce może nam odrobić ten punkt ratingowy, który przed chwilą straciliśmy. Ale łatwo nie będzie, znowu popełniamy troszkę błędów w serii finałowej. sto dwadzieścia siedem metrów, tym razem na szczęście drugie miejsce utrzymane. Ale szału nie było generalnie. Łukasz Kaczmarczyk najlepszy, my na razie jakoś się trzymamy. Za chwilę Einsiedeln, szwajcarska skocznia. sto siedemnaście metrów. Jeśli tu będzie drugie miejsce też, to tutaj już naprawdę ten punkt ratingowy powinien być. Łukasz Kaczmarczyk opuszcza grę. A więc, proszę Państwa, pozostałe emocje jak na grzybach. Szósta belka, rozmiar sto siedemnaście metrów. Rekordowo niska frekwencja dzisiaj. Myślałem, że coś się może zmieni, ale nie. sto piętnaście i pół metra. Adam Kaczmarczyk na razie przegrywa w kwalifikacjach. My też poszukamy szansy sobie tutaj oczywiście w drużynówce, ale fatalny błąd popełniamy w pierwszej serii. sto sześć i pół metra. Kaczmarczyk trochę to wykorzystuje, no, notami wygrywa, wygrywa metrami. Nie będzie łatwo te zawody wygrać, na pewno. Temperatura. No, Adam pewnie to wygra. Chyba że go wyrzuci, bo nic nie reagował. Jednak dał radę. Jednak dał radę, aż się zdziwiłem tutaj. Za chwilę Oberstdorf będzie ważnym momentem dla nas. Zatrzymamy kciuki, no. Jeszcze trochę emocji przed nami, więc jeszcze się może oczywiście wiele tutaj zmienić. Chociaż w kontekście ratingu niekoniecznie. Albo minimalnie pójdzie w dół, albo minimalnie w górę. sto trzydzieści trzy metry na początek. Wygrywamy kwalifikację, ale mini i chyba jedna dziesiąta punktu tylko. Co zapowiada ciekawe emocje w konkursie. Łukasz Kaczmarczyk opuścił grę.
No i trochę ten poziom emocji spadł. Teraz dobrze sobie radzimy. sto trzydzieści cztery i pół metra. Adam Kaczmarczyk nie, nie, nie poradził sobie w tych warunkach, nie wiadomo dlaczego. Widać było w drugiej fazie noszenie takie tam gdzieś tam. On właśnie tego noszenia nie, nie zapał być może. Potem trzeba dolecieć jeszcze. Teraz sto trzydzieści dwa. Jest wygrana. Jest wygrana, jest punkcik ratingowy. Nie, ale za chwilę może być. Przed nami loty w Oberstdorfie. I to, to chyba tak nie najważniejsze spotkanie przed nami, bo to jednak loty narciarskie, a w lotach będzie troszkę trudniej dla nas. Czy się uda, zobaczymy, no miejmy nadzieję. dwudziesta belka startowa. Yy, wiatru trochę jest, ale nie wiem, czy pod narty, czy w plecy. Bo tak najtrudniej jest to mi wyczuć. Chyba że są metry na sekundę, no to wtedy zazwyczaj pod narty. Yy, warunki chyba trudne, dwieście sześć i pół metra. Mówię o tym, że raczej nie będzie łatwo tu odlecieć. Dołączy Aleksander Bełkowski, ale to chyba chodzi o Aleksa, co? Po prostu. Tylko jego, nie wiem, nowe konto. dwieście dziewięć. Prowadzimy, no nie, drugie miejsce, ale minimalna różnica, dwie dziesiąte punkty. I Alek już opuścił grę. Jednak, jednak nie dołączy na chociaż jedne zawody. E, dwieście dwa i pół. E, no niestety nie daliśmy rady tutaj. No. Trzeba to przyznać. Zostały dwa konkursy. Dwa konkursy do końca, proszę Państwa. Dwa ostatnie akty. E, Wielka Krokiew. A jak to będzie ostatnia skocznia, tego nie wiemy. Przed nami no, ostatnie dwie potyczki. Ostatnie trzy minuty relacji. E, plus montowana dogrywka, jeśli ten, było, jeśli ten ostatni konkurs będzie słabiutki. Dobrze, że rating się na razie utrzymuje, bo to trochę daje nam e, spokoju, mimo wszystko. Już jeszcze nic tragicznego się nie dzieje. Ale w Zakopanem musimy zająć miejsce pierwsze. Dlatego, że jeśli zajmiemy drugie, możemy stracić punkt ratingowy. E, sto trzydzieści dwa metry, niestety Adam Kaczmarczyk lepszy i to cztery punkty. Także no niestety na razie nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze, a będzie jeszcze, do, no tutaj będzie porażka jednak. Będzie trzeba w ostatnim komuś się zrewanżować. sto dziewiętnaście metrów, przegrywamy, ale tu byśmy i tak przegrali. Gamić Petrykisia na zakończenie. Gamić Petrykisia, będzie jeszcze turniej cztery skoczni na zakończenie. Ostatnia potyczka, no mamy nadzieję, że wygra te zawody oczywiście. Poprzednim razem, kiedy kapa była na zakończenie, nie było źle. Mieliśmy czwarte miejsce w takiej stawce około jedenastu dwunastu zawodników. Tutaj na równi na razie w kwalifikacjach sto trzydzieści trzy metry, rywal minimalnie lepszy, lepiej od sędziów oceniony. Yy, no i teraz, znaczy przez sędziów oceniony, ale mamy niestety wpadkę. I to nasza kapitulacja, bo rywal skoczył tyle samo, ale z telemarkiem. Jeśli on zaliczył upadek, no to szanse się wyrównają, ale jeśli on usta swój skok, a my i tak popełniamy błąd, więc rywal tak czy siak wygrywa. Nie mieliśmy tutaj szansy przez ten słabszy skok z pierwszej serii. Taka jest prawda, mieliśmy zbyt duży start. Także no widzimy, były dwie drużyny.
E, ale tylko przez dwa konkursy, jak się okazuje chyba. Chyba że było czterech Polaków. Po prostu. Może Amazing był na przykład, prawda? Także no tak to mogło być. E, e, nie spojrzałem na statystykę, na statystykę podiów. Czy, czy drużyna mieszana miała e, tylko same zwycięstwa, czy jednak było coś więcej? Przed nami dokończenie, dokończenie turnieju w ramach y, przygotowań z braciami Święs. Za chwilę ostatnie konkursy, proszę Państwa, które zakończą nam dzisiejszy turniej. Taki turniej łączony, można powiedzieć. Przed nami jeszcze te symboliczne cztery konkursy, w których postaramy się oczywiście wygrać. Przede wszystkim ten punkcik ratingowy sobie odrobić na pocieszenie. Do tego tysiąca stu trzydziestu pięciu dobić. Dawid Ruszczak jeszcze dołączy, ale to też zawodnik słaby, jeśli chodzi o rating. Będzie łatwiej być może zdobyć rating przy tej wyższej frekwencji. Wilhelm zaczynamy od wtopy. Wypady przy pracy oczywiście, taki misklik. Yy. Także na razie szału nie ma. Wygrywa Szymon Śmięs, ale wciąż wierzę głęboko, że tu będziemy w stanie jeszcze powalczyć o zwycięstwo. To był tylko zwykły misklik, w konkursie pewnie misklika nie będzie, więc będziemy groźniejsi. No i tak to wygląda właśnie. E, agresywniejsze wyjście z progu, no i sto trzydzieści dziewięć metrów. Prowadzimy bardzo wyraźnie, bracia Śmięs, proszę zobaczyć. Co oni prezentują, to jest śmiechu warte. Ale dobrze dla nas oczywiście, bo możemy dzięki temu się wzmacniać. No teraz sto trzydzieści dziewięć i pół metra, no wyraźna wygrana. Jest punkcik na początek? Nie. E, tak, tak pięknie nie będzie. Zostały trzy konkursy, proszę Państwa. No gdyby to był turniej normalny, oczywiście byśmy braci Święsy znokautowali punktowo. Już teraz Dawidem Ruszczakiem, ale tak jak mówiłem, to jest zawodnik słabszy, więc być może będzie najgroźniejszym rywalem dla nas, ale i tak to my będziemy faworytami. Zaczynamy od wtopy. Tutaj wykonać pewnie jakiś. Szukamy rewanżu za konkurs z turnieju. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, wpadka braci Święs, Dawid Ruszczak sto trzydzieści dwa metry. No właśnie. Święs opuszcza turniej. I Szymon Święs również. O, niespodzianka, proszę Państwa, się stanie. Bracia Święs odpuszczają sobie turniej. Myślałem, że do końca rozegrają już rywalizację. sto trzydzieści trzy metry mamy. Minimalna przewaga. Bardzo, bardzo ważna wygrana hmm, przed nami, bo to ostatni raz, kiedy możemy tutaj mieć poważne zyski. sto trzydzieści cztery i pół, dobre noty, wygrywamy. Na szczęście wykorzystujemy tą szansę. Będzie punkcik ratingowy, no i za chwilę postaramy się o jeszcze dwa zwycięstwa. W Oberstdorfie, na trudnym terenie, gdzie ciężko nam odlaty-, się zazwyczaj odlatuje, no i potem oczywiście finał na innym obiekcie. Gdzie to będzie, nie wiem. Mam nadzieję, że skocznia, która będzie chociaż trochę nam pasować profilem. W Oberstdorfie zaczynamy tak sobie. Nie, nie wiem, to będzie lepszy.
sto dziewięćdziesiąt sześć metrów, no. No i z agilitem. Już od jakiegoś czasu te skąd się takie pojawiają. Chłopie, jakbyś grał tutaj dłuższy czas, to byś wiedział takie rzeczy. My w, w podstawie przegrywamy. Jak można było się domyśleć zresztą. Niestety rywal i dalej ląduje i ładniej. Także tutaj tak tak przewaga byłaby, byłaby po jego stronie, więc upadkiem czy bez, jednak byśmy przegrywali. No i seria finałowa, która nam nie służy. Chociaż dla mentalności trochę pomoże, bo to będzie lot zdecydowanie lepszy. I dłuższy, no i ładniejszy, dwieście cztery metry, wyższe noty. Szkoda, że nie było tak w pierwszej, w pierwszej serii, bo wtedy byśmy powalczyli. A tak przegrywamy ten pojedynek. No i za chwilę skocznia w Villach na zakończenie. Austriackie w Villach. Rozmiar dziewięćdziesiąt osiem metrów. Za chwilę zobaczymy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Oczywiście no, nie ma gwarancji, że to się wszystko ułoży. Walczymy o rating tysiąc sto trzydzieści sześć. Prawdopodobnie przedłużymy sobie tą rozgrywkę. W Villach zaczynamy od słabszego skoku. Być może w konkursie weźmiemy rewanż. Mam taką bynajmniej nadzieję, bo przegrać byłoby trochę wstyd. Prawdę powiedziawszy, ojej, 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 no niestety. Niestety gramy dalej, no ale to było pewne, że będziemy grać dalej, tylko tylko kwestia tego, czy ta gra będzie miała sens, prawda? Bo tu możemy ten punkt już znów stracić i potem trzeba już wygrywać praktycznie konkurs za konkursem. Innej opcji generalnie nie będzie. Mówiłem, że trzeba będzie nagrodzić rywalem, mówiłem o tym. Bo to już nie jest bot, tylko normalny gracz. A normalny gracz, choć czasami potrafi stanowić zagrożenie. Przegrywamy tutaj. Jest poprawa w serii finałowej, ale niestety straty były raczej zbyt duże, żeby to wygrać. No właśnie. Wygrana na korzyść rywala oczywiście. No i gramy, proszę Państwa. Gramy. Gramy o chlubę, gramy o to, żeby, żeby te, te dwa punkciki sobie odrobić ratingowe. Mam nadzieję, że uda nam się to w te pięć minut. Że to będą trzy, góra cztery konkursy i po sprawie. Val di Fiemme. Normalna skocznia, piąta belka startowa, rozmiar sto cztery metry. Po prostu trzeba się zmówić załóżmy te parę konkursów. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, początek po stronie Ruszczaka, ale tylko punkt przewagi. No teraz gorzej. Zaczniemy chyba od startu w tej sytuacji. Ruszczak się rozkręca, dziewięć punktów przewagi. Robi się groźnie. Ruszczak się rozkręcił. Można spaść rating za chwilę o ten punkcik znowu i droga nasza się może wydłużyć do odrobienia tego. sto i pół metra jest wygrana. Tutaj Ruszczak nie jest, jednak, jednak się myli. Mamy wygraną, za chwilę będzie okazja, aby odbyć jeden punkt. Jeśli wygramy Lillehammer, jest bardzo możliwe, że to punkcik będzie. Mamy po prostu lidera, no i próbujemy w Lillehammer podtrzymać serię. Czwarta belka, rozmiar sto metrów. Ładnie, na początek, bardzo ładnie. dziewięćdziesiąt siedem i pół metra, wygrywamy bardzo wyraźnie. Ruszczak spóźnił skok prawdopodobnie.
Bo co dużo metrów stracił. A to się traci, jak się spóźnia skok przeważnie. Niż jak się wybija za wcześnie. Teraz, o, gdyby to był telemark, no. Powiedziałem ten błąd, co popełnił Ruszczak e, e, w Val di Fiemme, prawda? Można powiedzieć. Mocny wiatr pod narty. My go zapaliliśmy bardzo dobrze, za, no ale niestety no, takie skoki trzeba wykorzystywać telemarkiem. Teraz dziewięćdziesiąt osiem metrów, no tutaj Ruszczak już nie dał za wygraną. Trochę bezpieczniej tym razem sobie po prostu zaryzykował. No i za chwilę małe Bischofshofen. Zobaczymy, jak tutaj będzie nam szło. Oczywiście maksymalnie dwadzieścia dwa konkursy musimy rozegrać, no nie? Mm. W rzeczywistości, no połowę tego. Bo to nie jest turniej obowiązkowy dla nas. Po prostu chcemy postarać się uzyskać ten rating, który mieliśmy wcześniej. siedemdziesiąt trzy metry. Kto będzie wygranym? Minimalnie my, o pół punktu. Zapowiada się ciekawa walka. No, mamy obiekcie Bischofshofen. No teraz siedemdziesiąt trzy. Prowadzimy z dużą przewagą, prawie dziewięć punktów. Wydaje się, że tu wygramy. W związku z tym, jeśli nie będę w rogu, no to na pewno. Trochę asekuracyjnie w serii finałowej, ale dzięki temu mamy wystarczająco chyba metrów. siedemdziesiąt i pół, bardzo wysokie na pewno startują tutaj. Trzy dwudziestki zostaliśmy. Jest punkcik odrobiony. I za chwilę Salpausselka. Trochę trudniejszy sprawdzian. Bo Salpausselka ma jednak trudniejszy profil. Także trzymamy kciuki. jedenasta belka startowa, rozmiar sto trzydzieści metrów. Zobaczymy za chwilę, jak nam pójdzie oczywiście. Na początek sto dwadzieścia siedem i pół. Będziemy faworytami, chociaż Ruszczak skoczył dalej. Ale to nie znaczy, że będzie groźniejszy. Przecież on może ten błąd popełnić również w konkursie. My niestety skaczemy słabiej. Będzie problem. sto dwadzieścia metrów, Ruszczak sto dwadzieścia pięć i pół. Ma dużą przewagę pod względem metrów. Będzie ciężko odwrócić tego wynik. Chyba że Ruszczak zaryzykuje nieskutecznie, no to wtedy owszem. Ruszczak opuszcza grę. A więc, proszę Państwa, to będzie po wszystkim. Wygrywamy te zawody. Wygrywamy zawody i kończymy rozgrywkę. A więc trochę nasz Ruszczak chyba zaskoczył generalnie. No ale cóż, jutro czeka nas oczywiście poważniejsze wyzwanie. Jutro maraton B. Dawid już dołączył sobie do D S J dwa. My zerkamy sobie na nasz maraton. Zerkamy, czy będzie jutro. Tak, za dwadzieścia dwie godziny z haczykiem. Także no dzisiaj taka mini wersja turnieju, jutro oczywiście już poważniejsze wyzwanie. Zerkamy na D S J trzy, trenują bracia Święs. Na D S J dwa trenuje Ruszczak. W poczekalni nie ma nikogo, także dzisiaj bardzo wymarła frekwencja. Być może świętują Dzień Dziecka, tak jak mówię. Sami świętują albo ze swoimi pociechami. Także tak to wygląda, proszę Państwa. Jutro kolejne wyzwania, trochę poważniejsze, bo jutro bo to turniej offline, jutro wreszcie drużynowy turniej polski, no i poza tym oczywiście także ten wielki maraton prawie trzygodzinny. Także do zobaczenia. Do zobaczenia już jutro.
Mm.